O. Słuchajcie, może ktoś szuka takiego motura Honda PanEurope. Co to jest za rok?
dwa tysiące trzeci.
dwa tysiące trzeci. Jeździ, odpala?
Jeździ, wszystko sprawne, jest idealnie, jest taki troszeczkę normalnie może, yy, wiesz, zmęczony, ale jest po prostu używany. Klient o niego normalnie nie dbał w Holandii, bo to taki pojebany milionerek na tym.
Aha, no ale jest wrocławska tablica.
No bo już się zarejestrowałem, bo myślałem, że Lodzi go, yy, wiesz, zostawię, a on jest na nią za duży, nie?
Aha. Mhm. Tutaj masz... Jak to się przekręca? Gdzie tu jest kluczyk? Bo ja to nigdy nie jechałem japońskim motorem. To nie wiem.
No właśnie, kurde, ja też nie jeździłem nigdy japońskim, jeszcze nie poznaję funkcji. To dopiero niedawno z, z, zobaczyłem, że jak naciskasz hamulec, to ma, to hamuje i przód i tył.
Aha, tak?
To, to kurde, chłop.
A jest ręczny tu?
<laughs> Jak hamujesz, jak hamujesz nożnym, to jest, to też hamuje i przód, i tył.
<laughs> Czekaj, gdzie tu jest przebieg? dziesięć tysięcy? Nie, siedemdziesiąt dwa i pół tysiąca ma totalnie. I powiedz mi, jaka cena?
No.
Ile to to cenisz?
Słuchaj, chciałem osiemnaście, za siedemnaście pięćset bym to oddał normalnie, bo
Szuka. Motor szuka domu. Słuchajcie, jak szukacie,
a naprawdę jest, jest, jest fajny, bo no, jeździ się nim rewelacyjnie. Ja przestałem Harley'em jeździć, bo jeżdżę tym teraz, nie?
no to musisz sprzedać go.
No muszę sprzedać, bo akumulator będę musiał teraz do cholery jak kupić, to, bo, bo nie mam tego, nie? Bo już mi zdech, kurde, nie jeździłem chyba ze cztery miesiące.
Aha. No w każdym razie, jak szukacie takiego motocykla japońskiego, dużego, w dobrych pieniądzach, bo podobno są droższe, możecie zostawić komentarz.
No. No.
Tutaj kolega Mareczek.
No naprawdę fajnie.
O, ty, nawet odpala.
Fajnie od dotyku.
No to mogłeś chociaż powiedzieć dziewięćset.
No.
dziewiętnaście raczej. No jest, no jak ktoś lubi, wiadomo. Ja nie lubię.
Nie jest najechany, nie?
Nie jest najechany.
No, a to, a to jest najważniejsze w tych motocyklach, bo one robią z dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy, nie? To są jedne z najlepiej udanych normalnie po Goldwingach yy, tych, nie?
Mhm. Tak?
Yy, motocykli, bo Goldwingi z tego, że są duże, to po prostu są bardzo duże, nie?
O.
Naprawdę jest, ma moc, ma wszystko, naprawdę jeździsz nim rewelacyjnie, nie?
No dobra.
No.
To kończymy. Odzywajcie się tu do kolegi Marka. Pozdrawiamy z Wrocławia razem z Hondą.